Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szukam pewnej studentki. O, widzę, że macie wykład o Broniewskim.
Tak.
Czy mogę zostać z wami, posłuchać go?
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Dziękuję.
U nas wszystkie wykłady na uczelni są zawsze otwarte. Zapraszamy panią.
Pani doktor, na poprzednich zajęciach wiele nam pani opowiadała o Broniewskim i o tych wszystkich spotkaniach, w których brał udział poeta.
Tak.
Właśnie, te spotkania, w których brał udział poeta, wynotowałem sobie, gdzie on był. Między innymi w Łodzi, Katowicach, Gdyni, Krakowie, Radomiu, Warszawie, Sopocie, Szczecinie, Inowrocławiu, Chełmnie, Radomiu, Radomsku, Krakowie, Częstochowie, Kaliszu, Płocku, Poznaniu, Przemyślu, Toruniu, Bytomiu, Tarnowie, Wołominie, Gdańsku, Grodzisku, Wiśle, Gliwicach, Katowicach, Ostrołęce, Augustowie, Białymstoku, Różanymstoku, Myszyńcu, Nowej Hucie, Dąbrowie Górniczej, Fastach, Hajnówce, w Lublinie i Opolu. Naprawdę we wszystkich tych miejscach Broniewski miał spotkania z czytelnikami?
Naprawdę tak było. Niektórych spotkań nawet nie notowano, więc pewnie był jeszcze w więcej miejsc.
Pani doktor, czy Broniewski był w Głogowie?
Tak, Broniewski był w Głogowie.
Naprawdę?
Naprawdę?
Kiedy?
Naprawdę.
Kiedy?
Władysław Broniewski był w Głogowie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. No i jesteśmy pewni, że tutaj był.
A są na to jakieś, jakieś są może wspomnienia, nagrania, dowody?
Są. Pierwszym takim dokumentem jest książka pani Feliks Lichodziejewskiej, akurat nie ta, ale ta pani była autorką bardzo wielu książek i w swojej monografii bibliograficznej odnotowała takie spotkanie właśnie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Kolejnymi świadectwami są różne noty w gazetach, w Gazecie Zielonogórskiej, w Gazecie Gorzowsko-Zielonogórskiej. Takie noty były i można je sobie obejrzeć teraz w archiwum, ale również jest kilka takich stron w kronice znajdującej się w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Głogowie, które świadczą o tym, że Władysław Broniewski na pewno w Głogowie był. Ponadto pani pytała o to, czy zachowały się jakieś nagrania. Były to troszkę inne czasy, nie każdy miał kamerę, nie każdy miał aparat, ale zachowały się takie wspomnienia o Władysławie Broniewskim, który przyjechał do Głogowa. Mnie udało się dotrzeć do osób, które brały udział w spotkaniu. Jedną z takich osób, widzicie tutaj po prawej stronie, jest pan Zbyszko Piwoński. To jest pan, który tam niżej na tym zdjęciu, w środku, takie bardzo czarno-białe zdjęcie, był wtedy dyrektorem szkoły Liceum Ogólnokształcącego numer jeden w Głogowie i to właśnie on był organizatorem tego spotkania z Władysławem Broniewskim.
Udało mi się również dotrzeć do pana, który był wtedy uczniem liceum ogólnokształcącego i rozmawiałam z nim, podzielił się swoim wspomnieniem. Ja mam tutaj taką kopię zdjęcia z tego czasu, a to jest zdjęcie oryginalne, które otrzymałam od tego pana i ten pan, który tutaj siedzi na ławce ze mną, takie jest zdjęcie, to tutaj to jest ten sam pan, nazywa się Robert Roth i pan zechciał się ze mną spotkać i opowiedzieć mi o tym, kto w ogóle jest na tym zdjęciu. Tu jest jeszcze jego jedna koleżanka z klasy. Kto jest na tym zdjęciu?
Na tym zdjęciu jest pan Władysław Broniewski, moja koleżanka szkolna Kalinka Rodziewicz, no główny aktor w cudzysłowie to ja, później koleżanka na pewno z internatu jest, no widzę nawet dzieci są, to tych, tych nie pamiętam, jest w głębi chyba działacz sportowy tutaj klubu, ale on chyba w szkole W F u również uczył, nie? No i jakaś wiązaneczka kwiatem, ale tenki stolik właśnie, także tu żadnych tomików poezji nie było, nie? Do podpisania i tak dalej. I nie pamiętam, żeby miał z sobą.
Zbiór poezji.
Tak. Właśnie. Bo jeśli by miał, to na pewno ja bym też miał. <laughs>
I to zdjęcie dał mi na pamiątkę. Tutaj jest napisane spotkanie z Władysławem Broniewskim, Głogów, czternastego października, sześćdziesiąty rok. To jest ręką właśnie tego pana napisane. Tutaj mogę Wam później to zdjęcie bliżej pokazać. Udało mi się również dotrzeć do pewnej pani. Jestem tam w środku na zdjęciu z tą panią. Ta pani nazywa się Janina Kaźmierczak i także zechciała się podzielić wspomnieniem o Władysławie Broniewskim i opowiedzieć, jak było na spotkaniu.
Tak, do spotkania z, Bro, z Broniewskim doszło w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, gdy chodziłam tutaj do Liceum Ogólnokształcącego w Głogowie. Dzisiejsze to jest jedynka liceum. Byłam w ten czas w drugiej klasie. No i byliśmy zaproszeni na spotkanie z, z Broniewskim. To był um, okres, tylko y, okres trwa, trwania tego spotkania czterdzieści pięć minut. W przeciągu tych czterdziestu pięciu minut y, pan Broniewski y, recytował swoje wiersze. Między wierszami jakieś tam słowo wiążące, mówił, opowiadał o sobie. No i przede wszystkim, co zapamiętałam najbardziej, to to przeżycie, bo to już minęło tyle lat, nie pamiętam dokładnie, jakie te wiersze recytował, tylko w każdym bądź razie pamiętam bardzo dobrze tę atmosferę, jaką wytworzył w czasie swojego pobytu, w czasie tych czterdziestu pięciu minut, także no, myśmy wszyscy po prostu po, w pewnym momencie zaczęli szlochać.
Ważne jest to, że takie spotkania w Głogowie odbyły się dwa. Jedno z tych spotkań miało miejsce właśnie w Liceum Ogólnokształcącym numer jeden w Głogowie. I na pewno zdjęcie, które tutaj widzicie i to, które Wam pokazuję, to jest zdjęcie z kroniki. Pewnie było takie tylko jedno, nie słyszałam, żeby ktoś miał więcej, bo widzicie, że to jest takie samo zdjęcie. Ale z kolei drugie spotkanie odbyło się w Miejskim Ośrodku Kultury i w tym spotkaniu brała udział pani Janina i Miejski Ośrodek Kultury mieścił się wtedy w obecnej szkole muzycznej. I tam na pewno takie spotkanie się odbyło. Na jednym i na drugim spotkaniu było bardzo dużo ludzi. Kochani, ale ważne jest to, że to nie są jedyne ślady obecności Władysława Broniewskiego w Głogowie. Przede wszystkim to sam Broniewski zaskoczył pana Piwońskiego tym, że kiedy zaproponował mu to spotkanie, to z chęcią chciał przyjechać, ponieważ bardzo dobrze znał historię naszego miasta.
Ja myślę, że go w ogóle zaintrygowało samo miasto, które, jak się zorientowałem, znał na tyle z historii, że było dla niego czymś ciekawym. I myślę, że ta nawet chęć tego spaceru po mieście, o którym wspominałem, że w międzyczasie, którą odbył, to była między innymi chyba podyktowana, żeby pochodzić śladami historii tego miasta, która przecież jest tak dość powszechnie znana.
Tych śladów jest jakby troszkę więcej, może nie takich bezpośrednich, ale pośrednich. Otóż przede wszystkim był u nas pan Stanisław Srokowski, który także zechciał podzielić się wspomnieniem o Władysławie Broniewskim i opowiedział nam, jak to spotkał Władysława Broniewskiego, wprawdzie nie w Głogowie, ale w innym miejscu. Ale to wspomnienie jest także związane z Głogowem, bo to wspomnienie zostało nagrane właśnie w naszym mieście.
Jak gdyby z taką, z taką głębszą wiedzą duchową, gdzieś tam w środku, to musi być w nim i to przychodzi, prawda, przez zmysły, przez emocje i tak dalej, to robił, zrobił. No. No a później spytał, czy na tej sali są jacyś poeci.
A ja wtedy już byłem młodym, początkującym poetą, już napisałem kilkadziesiąt wierszy, że one były publikowane, także na uczelni mnie już znali. No to, to tam chłopcy krzyczeli, a jest tutaj taki jeden, tak, tak, i pokazali mi plecami, podnieśli moją rękę. No to Broniewski mówi, to ty młody poeto, poczekaj, jak po spotkaniu to pójdziemy na jakąś wódkę. Dosłownie. No i rzeczywiście zaprosił mnie na, na spotkanie, potem tam jeszcze kolega był drugi, który pisał i spędziliśmy uroczą, naprawdę wspaniałą noc z Broniewskim, kiedy mi opowiadał o swoim życiu, o swojej historii, o swoich dramatach, bo to była bardzo dramatyczna postać, bardzo dramatyczna. Kiedy mi opowiadał o swoich wierszach lirycznych do, do swojej córki. Także mam z Broniewskim no, taką, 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 powiedziałbym, metafizyczną linię porozumienia. Gdzieś tam on we mnie jest.
Innym takim śladem obecności Władysława Broniewskiego w Głogowie, takim bardzo pośrednim, jest na przykład ta mała książeczka Kryształowe jabłko i inne bajki. I w tej książeczce znajduje się jeden tekst napisany przez wnuczkę Władysława Broniewskiego, Ewę Zawistowską. To jest taka malutka książeczka inspirowana wierszami Władysława Broniewskiego i to zdjęcie także uprzejmie udostępniła wnuczka Broniewskiego Ewa Zawistowska, która opisuje tutaj również swoje relacje z dziadkiem. Innym takim śladem jest z kolei moja książka dotycząca właśnie samej twórczości i recepcji. I tutaj też możecie odnaleźć taką informację, że Władysław Broniewski był w Głogowie.